Cześć, witaj na kanale Życie i Świat w Pigułce. Sporo się mówi o nowych lekach, szczepionkach czy różnego rodzaju medykamentach, ale mało mówimy o firmach i ich skandalach. W dzisiejszym materiale zajmijmy się takimi tematami jak Johnson and Johnson, Fentanyl, Pfizer, Bayer i Roundup. Po tym materiale będziecie mieli większą świadomość na tematy związane z firmami farmaceutycznymi i ich sprawami karnymi, których z wiadomych przyczyn się nie rozgłaśnia. Zanim przejdziemy do materiału, koniecznie zostaw suba, co pomoże szybszemu rozwojowi tego kanału. Nie każdy kojarzy firmę Monsanto, gdyż ta firma już nie istnieje, ale firmę Bayer już każdy z nas pewnie kojarzy, chociażby z takich leków jak aspiryn czy Biovital. Ale po kolei. Firma Monsanto wypracowała środek chwastobójczy Roundup. Prawdopodobnie przynajmniej raz użyłeś produktu Roundup do zniszczenia irytujących chwastów na swoim podwórku lub ogrodzie. Roundup to najpopularniejszy i dochodowy środek chwastobójczy, jaki kiedykolwiek sprzedawano. Wykorzystuje on glifosat jako najbardziej aktywny składnik. Glifosat jest toksyczny dla większości roślin liściastych i traw. Zabija większość roślin, z którymi się styka, zamiast atakować określone chwasty lub rośliny. W miarę upływu lat nauka kwestionowała bezpieczeństwo glifosatu. Badania wykazały, że substancja chemiczna może powodować choroby u ludzi i powodować szkody dla środowiska. Międzynarodowa Agencja Badań nad Rakiem klasyfikuje glifosat jako substancję potencjalnie rakotwórczą dla ludzi. W dwa tysiące osiemnastym roku Roundup został zakupiony przez Bayer. Do tego czasu konsumenci złożyli tysiące pozwów łączących Roundup z rakiem. Najczęstszym nowotworem związanym ze stosowaniem Roundupu jest chłoniak nieziarniczy. Przeciwko firmie Monsanto rozstrzygnięto ponad sto tysięcy spraw związanych z Roundup, wypłacając około jedenaście miliardów dolarów według stanu na maj dwa tysiące dwudziestego drugiego, a trzydzieści tysięcy spraw jest nadal w toku. Firma Bayer zobowiązała się rozpocząć w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wymianę swoich produktów na bazie glifosatu na nowe preparaty oparte na alternatywnych składnikach aktywnych. Dlaczego po pięciu latach od przejęcia praw do Roundupu, skoro to tak renomowana firma, a glifosat zawarty w Roundupie zwiększa ryzyko na zachorowanie na raka o czterdzieści procent? Pfizer. Tej firmy nie powinniśmy nikomu przedstawiać. Jest to producent szczepionek, o którym zrobiło się głośno podczas pandemii, jak i jest to największa firma farmaceutyczna na świecie. Ale to nie koniec naj słynnego Pfizera. Na oficjalnej stronie F B I czytamy: największa ugoda w sprawie oszustw w opiece zdrowotnej w historii Departamentu Sprawiedliwości, najwyższa grzywna karna nałożona w U S A, największa w historii ugoda cywilna w sprawie oszustwa przeciwko firmie farmaceutycznej. W ramach największej w historii ugody w sprawie oszustw w opiece zdrowotnej farmaceutyczny gigant Pfizer musiał zapłacić dwa przecinek trzy miliarda dolarów w celu rozstrzygnięcia zarzutów karnych i cywilnych.
Zapłaciła za to, że firma nielegalnie promowała zastosowania czterech ze swoich leków, a mianowicie przeciwbólowego Bextra, Geodonu, leku przeciwpsychotycznego, Zyvoxu, antybiotyku i Lyrica, leku przeciwpadaczkowego, do zastosowań, które nie zostały zatwierdzone przez Agencję do Spraw Żywności i Leków. Dla przykładu lek Bextra, środek przeciwzapalny stosowany w leczeniu zapalenia stawów i skurczów menstruacyjnych, Pfizer wycofał ze sprzedaży w dwa tysiące piątym roku. Agencja Żywności i Leków stwierdziła zwiększone ryzyko zawału serca i udaru mózgu w wyniku jej stosowania, a także inne potencjalne poważne skutki uboczne. Po tej decyzji można było przeczytać: żałujemy pewnych działań podjętych w przeszłości, ale jesteśmy dumni z działań, które podjęliśmy w celu wzmocnienia naszej kontroli wewnętrznej, powiedziała Amy Schulman, główna radczyni prawna firmy Pfizer. Z kolei Sandra Jordan, była prokurator federalna i profesor w Karolinie Północnej, powiedziała: Pfizer może to przetrwać i zapłacić pieniądze. Gdyby walczył z rządem w sądzie i przegrał, a sędzia wydał wyrok karny, mogło to by doprowadzić do zamknięcia Pfizera. Pfizer poinformował, że zapłaci pięćset trzy miliony dolarów za uregulowanie praktyk związanych z Bextrą, trzysta milionów za Geodon stosowany w leczeniu schizofrenii, sto milionów za Zyvox i około pięćdziesiąt milionów dolarów za swój przebój Lyrica stosowany w leczeniu nerwobólu i napadów padaczkowych. Czy to koniec rewelacji na temat Pfizera? Amerykański stan Kansas pozwał koncern Pfizer, oskarżając go o wprowadzanie opinii publicznej w błąd w sprawie szczepionki przeciw COVID poprzez ukrywanie ryzyka przy jednoczesnym fałszywym twierdzeniu o jej skuteczności. W pozwie zarzucono, że wkrótce po wprowadzeniu szczepionki na rynek na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku firma Pfizer ukrywała dowody na to, że zastrzyk miał związek z powikłaniami ciąży, w tym poronieniami, a także z zapaleniem mięśnia sercowego i zapaleniem osierdzia. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku amerykańska Agencja do Spraw Żywności i Leków dodała na etykiecie szczepionki ostrzeżenie dotyczące zapalenia mięśnia sercowego i zapalenia osierdzia. Prokurator generalny stanu Kansas powiedział, że inne stany wypracowały z nim pozwy w dochodzeniu i oczekuje się, że również złożą pozwy. Czy tutaj też dojdzie do ugody? Czas pokaże, ale warto wyciągnąć wnioski z poprzednich lat. Teraz zajmijmy się tematem firmy Johnson and Johnson oraz jakże modnego w ostatnim czasie fentanylu. Od lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku co najmniej do dwa tysiące szesnastego roku firma Johnson and Johnson za pośrednictwem swoich spółek zależnych uprawiała i przetwarzała rośliny maku lekarskiego, a uzyskany z nich surowiec narkotyczny wykorzystywała do wytwarzania substancji czynnych niezbędnych do produkcji leków opioidowych.
Agresywny marketing opioidów firmy Johnson and Johnson systematycznie przeceniał skuteczność leków w leczeniu bólu w dłuższej perspektywie i zaniżał ryzyko uzależnienia. Johnson and Johnson reklamował swoje leki opioidowe na przewlekłe schorzenia bólowe, takie jak bóle głowy, bóle dolnej części pleców i fibromialgia, pomimo dowodów na to, że nie są skuteczne w leczeniu tych schorzeń. Kto by się spodziewał, ale do dwa tysiące piętnastego roku Johnson and Johnson był największym amerykańskim dostawcą aktywnych składników farmaceutycznych stosowanych do produkcji leków opioidowych, dzięki właśnie swojemu skutecznemu marketingowi. Oprócz wykorzystywania przetworzonych składników aktywnych do produkcji własnych opioidów, Johnson and Johnson sprzedawał je innym dużym producentom opioidów do wykorzystywania w produkcji ich leków. Składniki te były wykorzystywane do produkcji oksykodonu, hydrokodonu, naloksonu i właśnie wcześniej wspomnianego fentanylu. Opioidy były zatem produkowane na masową skalę i mało tego, że nie pomagały, to jeszcze silnie uzależniały. Aby uniknąć procesu w pozwie prokuratora generalnego Boba Fergusona, producent opioidów i dostawca surowców Johnson and Johnson zapłaci stanu Waszyngton sto pięćdziesiąt milionów dolarów za jego rolę w podsycaniu epidemii opioidów. Oświadczenie prokuratora generalnego nastąpiło po tym, jak liczba zgonów z powodu przedawkowania opioidów wzrosła ponad dwukrotnie w latach dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego drugiego, a według najnowszych danych Departamentu Zdrowia stanu Waszyngton w dwa tysiące dwudziestym drugim roku odnotowano dwa tysiące pięćdziesiąt zgonów. Dla świadomości, jak niebezpieczny jest fentanyl, podkreślmy, że jest on sto razy silniejszy od morfiny, a uzależnia mocniej jak heroina. Naturalną cechą uzależnienia jest to, że wraz z jej rozwojem pojawia się tolerancja. Dawki, które przyjmowało się na początku, szybko przestają wywoływać pożądany efekt, więc trzeba je zwiększać. Wygląda to mniej więcej tak. Jedna dawka już nie działa, więc bierze się kolejną. Ta również nie daje efektu od razu, sięga się po jeszcze jedną. Kiedy w końcu wszystkie zaczynają działać, odurzenie jest tak duże, że człowiek wpada w bardzo głęboki sen. Tak głęboki, że nie ma z nim żadnego kontaktu i co najdramatyczniejsze, przestaje oddychać, bo lek ten wyłącza ośrodek oddechowy i następuje zgon. Jeśli spodobał Ci się materiał, koniecznie daj lajka i zostaw suba. I wspólnie rozwijajmy nasze pasje. Cześć!